Relacje z mediami były w tym roku tematem dwudniowego Kongresu Profesjonalistów Public Relations 2015, jaki 23 i 24 kwietnia odbył się w Rzeszowie. Debata przyciągnęła do stolicy Podkarpacia ponad 250 uczestników.
Współcześnie trudno sobie wyobrazić, czy to firmy, organizacje, czy też zwykłych, przeciętnych mieszkańców naszego kraju, którzy nie wykorzystują technik, narzędzi i umiejętności związanych z public relations. To wszystko, co wpływa na nasz odbiór, co ma istotne znaczenie do tego, jak nas postrzegają, jak będą nas oceniali, jak będą o nas mówili. Dlatego też świat idzie do przodu. Public relations mocno ewoluuje. Przez ostatnie 20 lat w zasadzie wszystko przewrócone zostało do góry nogami, a wpływ na to miały nowoczesne technologie informatyczne i informacyjne.
Świat dziennikarski reprezentowali m.in. znani z anten telewizyjnych Maciej Orłoś i Grzegorz Miecugow, tym razem jednak w innych rolach. Tu w Rzeszowie mówili o budowaniu wizerunku dobrych praktyk w kontaktach z mediami oraz jak trafić z przekazem do odbiorcy, a po drodze nie popełniać błędów, które rzutują na odbiór w mediach.
Zwrócę uwagę na to, że forma jest niezwykle istotna, ponieważ ludzie patrzą przede wszystkim, a później słuchają, ewentualnie, jeżeli nic im nie przeszkadza w obrazku. Czyli będę mówił o takich, wydawałoby się, drobiazgach, jak nie wiem, fryzura, albo brak uśmiechu, albo zła gestykulacja, albo jakiś błąd w garderobie. Może dam Państwu przykład. Proszę zobaczyć, co by było, gdybym ja teraz mówił do Państwa z kołnierzykiem wystającym, wychodzącym na marynarkę. Państwo przez pewien czas nie myśleliby o tym, co ja mówię w ogóle, tylko zastanawialiby się nad tym kołnierzykiem. Dlaczego ten kołnierzyk <laughs> tak wygląda, jest wyciągnięty, czy to jest specjalnie zrobione, czy to jest niezamierzony błąd i dlaczego nikt temu panu nie powiedział, żeby schował ten kołnierzyk. Przez ten cały czas, zamiast mnie słuchać, publiczność myślałaby o moim kołnierzyku. No, jest to błąd. Oczywiście należy takich błędów unikać, takich drobnych, wydawałoby się, detali, no, trzeba zwracać na nie uwagę. No i oczywiście będę mówił o błędach merytorycznych, właściwie błędach dotyczących przekazywania treści, czyli będę mówił o tej warstwie werbalnej, o komunikatach, które przekazujemy publiczności wszelakiej, również w telewizji.
Przeciętny Kowalski nawet nie wie, że jest ofiarą public relations. Przeciętny Kowalski po prostu Jeżeli wszyscy o czymś mówią, to on siłą rzeczy jest w to wciągnięty. I nawet nie wie, że często jest to praca jakiejś agencji, która postanawia wrzucić jakiś problem w warstwę taką ogólnospołeczną. Przy natłoku ofert, <clears throat> przy możliwości bardzo wielu wyborów, PR jest koniecznością i też nadzieją, dlatego że bardzo łatwo jest być zwolennikiem wolności i mówić, że wolność jest super, ale wolność jest męcząca. Wolność to jest konieczność wyboru, więc ktoś, kto mi pomaga dokonać wyboru, często jest zbawicielem.
PR a media. Dwa różne światy, często całkowicie odmienne spojrzenia na informacje i rzeczywistość.
Współpraca z mediami przebiega różnie. Media się bardzo zmieniły w ostatnim czasie i to jest niesamowite, jak mocno na przestrzeni choćby ostatnich kilku lat ta współpraca z każdym rokiem jest coraz bardziej wymagająca. Media się stały coraz bardziej wymagające, dziennikarze się stali coraz bardziej krytyczni, ale pojawiły się też nowe media. Pojawiło się bardzo dużo blogerów, którzy mają coraz większe znaczenie w codziennej komunikacji. Niesamowite znaczenie mają nowe media i wszystkie media społecznościowe. I tutaj te kanały też bardzo mocno wykorzystujemy. Także tradycyjne media troszkę już momentami odchodzą, ale są dla nas na pewno ciągle ważne.
Porozumienie na linii media PR to prawdziwa sztuka, która wymaga nieustannej praktyki i zdobywania wiedzy. Nic dziwnego, że często dochodzi na niej do iskrzenia, które psuje dobre relacje w komunikowaniu się i współpracy.
Najczęstszą przyczyną jest jednak fakt, że materiały PR-owskie bardzo często bywają zbyt reklamowe. One mają zbyt mało informacji, za wiele reklamy. Każdy rasowy dziennikarz natychmiast to dostrzega, traktuje taki tekst nieprofesjonalnie, wręcz często nie chce go użyć. Ja się wcale nie dziwię, dlaczego. Przecież to nie on jest od tego, aby zmieniać treść przekazu z reklamowej na informacyjną. Kolejnym takim punktem iskrzenia jest czasami niedostrzeganie faktu, że media mają swój bardzo jasno określony czas wydawniczy. To nie jest żadna historia, to jest dzień codzienny, gdzie PR-owcy próbują wcisnąć szybką, tak zwaną newsową informację do mediów typu tygodniki, typu miesięczniki, zapominając o tym, że takie media przygotowywują się dniami, często tygodniami. Zapominają o tym, że wiele miesięczników zamyka swój numer kwietniowe w lutym, a próbujemy umieścić newsa w marcu, w kwietniowym, nie rozumiejąc, jak to możliwe, przecież gazeta się ukaże dopiero za kilka tygodni.
Każde medium ma pewien swój profil.
I my, jeżeli chcemy rzeczywiście w tym medium zaistnieć, to my powinniśmy wykonać taką pracę, żeby tą naszą informację sprofilować pod kątem zainteresowania takiego medium. A dzieje się tak, że przygotowywane są informacje prasowe o charakterze przemysłowym i wysyłane na przykład do mediów lifestyle'owych albo na odwrót. Mamy, że tak powiem, stricte lifestyle, a wysyłamy to do mediów mocno ekonomicznych. To jest zaśmiecanie, to jest psucie zresztą sobie wizerunku i troszkę poniekąd branży.
W celu lepszej komunikacji z mediami, dostępu do ich bazy, ale też wyników działania PR powstał system eacto.
System eacto jest to takie dopełnienie tego, co nazywamy przeglądem mediów. Czyli z jednej strony naszym zadaniem jest, które stawiają nam nasi klienci, aby wyszukać wszelkiego rodzaju doniesienia, informacje, gdzie padają nazwy ich firm, produktów, to w każdym medium, szczególnie nie znalezienie tej dyskusji, która jest prowadzona przez dziennikarza, a może poprzez jakiegoś członka społeczności blogerskiej lub lidera opinii w mediach społecznościowych. Jednocześnie zarekomendowanie, jak powinniśmy się komunikować i co powinniśmy zrobić właśnie z tym w cudzysłowie fantem, że ta informacja się tam pojawiła. Ale dziś właśnie również oferujemy narzędzia, dzięki którym będziemy mogli wprost z tymi osobami, z tymi liderami opinii, z tymi dziennikarzami czy redakcjami mediów się skomunikować i przekazać im informację, którą mamy właśnie do przekazania. Dzieje się to przez to, że mamy po prostu bazy mediów, dziennikarzy, którzy się w naszych bazach zapisują. Dzięki temu możemy wprost do nich wysłać ten komunikat, ale ze względu na to, że badamy całą tą infosferę, te wszystkie media, które funkcjonują w Polsce, możemy od razu sprawdzać, kto zareagował na tą wysłaną przez nas informację.
Wykłady, prezentacje i wiele rozmów kuluarowych. 2 dni poświęcone relacjom z mediami okazały się prawdziwą szkołą dla osób zajmujących się PR-em.
I jeśli zaczniemy od prostej zasady szanuj swojego partnera, którym w tym przypadku jest dziennikarz czy człowiek pracujący w mediach, to nagle okaże się, że ta komunikacja wokół nas się zmienia. Cały kongres poświęcony jest budowaniu relacji. Co to są te relacje? Bo łatwo się o tym mówi. A to budujmy relacje, tak? A w zasadzie to nam się to nie udaje. I rozmawiajmy o tym, dlaczego nam się to nie udaje. Relacja to jest stosunek dwóch osób do siebie. Jeśli ten wzajemny stosunek oprzemy właśnie na uważności, na chwilowej refleksji, czego ta osoba ode mnie potrzebuje, czy ja jestem dla niej dostawcą jakiejś wiarygodnej, wartościowej treści, czy ja spamuję jej świat zawodowy, to nagle ta relacja będzie rosła, jeśli będzie oparta na wzajemnym szacunku, Na wysokiej jakości komunikacji, z której PR-owcy nie słyną w dzisiejszym czasie. Tak, a ta dobra komunikacja zaczyna się od, nie wiem, dobrze sformułowanego tytułu maila, który wysyłamy do dziennikarza.
Ufam, że tegoroczny kongres, na który przyjechało tak wiele osób, przyniesie wiele korzyści, przede wszystkim merytorycznych, takich, które pozwolą im zgłębić wiedzę, poszerzyć swoje umiejętności, poszerzyć warsztat. Ale jestem przekonany, że przyniesie również dużo dobrego naszemu miastu, gdyż przyjeżdżają tu ludzie, którzy zajmują się komunikowaniem na co dzień i oni są urzeczeni naszym miastem, oni są zachwyceni Rzeszowem. I jestem przekonany, że to nasze Podkarpacie i stolica Podkarpacia, Rzeszów, dzięki temu wydarzeniu zyska, bo ci ludzie, którzy tu przyjechali, wyjadą w Polskę i będą o Rzeszowie na pewno mówili, zresztą co już czynią.
Kolejne spotkanie profesjonalistów PR zaplanowane jest na kwiecień przyszłego roku. Ma być poświęcone sprawie kryzysów medialnych.